Dużo osób się do mnie zgłaszało, gdy pojawiło się stwierdzenie gorszy sort. I te osoby mówiły, że chcą pozwać pana prezesa za stwierdzenie gorszy sort. No i w grupie prawników doszliśmy do wniosku, że no niestety nie jest to w praktyce możliwe, ponieważ grupa osób, która miałaby być obrażona, właściwie która została obrażona, została zrobiona to w taki sposób, że ciężko byłoby w sądzie udowodnić, że panu prezesowi chodziło o te konkretnie osoby. I pod tym względem nasze przepisy moim zdaniem są dosyć archaiczne. Tak, to jest dobre określenie, chociaż chciałem powiedzieć, no, nie, martwe. Bardziej, bardziej te, tego słowa. Bo archaiczne, tak. To, co mamy w przepisach, to jest, jeżeli chodzi o takie indywidualne działanie, to, no, to mamy zniesławienie i znieważenie, tak? Konkretnej osoby lub konkretnej grupy osób. Natomiast jeżeli mówimy, że te osoby, które tam były, no to cóż, to, to, to nie jest konkretne określenie. I w ten sposób politycy lawirują między tymi przepisami. Czasem niektórym zdarzy się powiedzieć o jedno słowo więcej niż chcieliby powiedzieć, co powoduje ich odpowiedzialność karną lub cywilną. Natomiast wracając do tego, o co było pytanie, czy śmierć wrogom ojczyzny? No jeżeli dana osoba krzyczy to w tłumie i pokazuje na mnie palcem, to oczywiście kwestie dowodowe, ale, ale tak, no można powiedzieć, że ta osoba chce powiedzieć, że ja jestem wrogiem ojczyzny i że mnie należy się śmierć. Natomiast e, tutaj już dzisiaj była wspomniana sprawa księdza, byłego księdza e, Jacka Międlara i tam e, Joanna Scheuring-Wielgus e, z pomocą prokuratora e, oskarżała Jacka Międlara o, o właśnie nawoływanie do jej zabójstwa, bo tam było powiedziane, kiedyś dla takich była brzytwa, dzisiaj prawda i modlitwa, za znakiem zapytania. I sąd stwierdził, że Asia miała prawo czuć się zagrożona, że miała prawo się bać, ale to nie było nawoływanie do jej zabójstwa. Nie byliśmy w stanie wykazać, że obiektywnie było to nawoływanie do, do popełnienia przestępstwa, zabójstwa, czy też jakiegokolwiek innego przestępstwa, bo tutaj jeszcze mogło wchodzić w grę ogolenie tej osoby, co też jest przestępstwem I, i sąd uznał, że niestety nasze gwarancje procesowe dla oskarżonego, zasada domniemania niewinności i rozstrzyganie wątpliwości na korzyść oskarżonego uniemożliwiła sądowi skazanie Jacka Międlara za to. Skazał go za, sąd skazał go za zniesławienie dotyczące pierwszej części tweeta, a, a za to, za to nie. Asia nie chciała się od tego wyroku odwoływać, bo uznała, że, że to będzie wystarczająca kara za, za to jedno przestępstwo. To był błąd, bo uważam, że trzeba było się odwołać od tego wyroku i, i pokazywać, że to była granica, która została przekroczona. Moim zdaniem ta granica została przekroczona, ale, ale proszę zobaczyć, no, dla wielu osób to była sprawa dosyć oczywista i w odpowiedziach na tego tweeta dużo osób pokazywało w swoich odpowiedziach, że, że to było przekroczenie granic i że jeżeli był, był nawet taki tweet, Jacku, jak się będziesz czuł, jak jej się coś stanie, tak? To, to świadczy o tym, że, że ludzie poczuwali tą, tą wypowiedź jako, jako właśnie mowę nienawiści. No ale niestety sąd tak nie uznał. Tak, nasze przepisy są archaiczne i nasze przepisy w wielu momentach są martwe. Konieczna byłaby zmiana tych przepisów i mam nadzieję, że ta zmiana przepisów nastąpi. Natomiast na dzień dzisiejszy, jeżeli dana osoba mówi o nas, wskazuje konkretnie na nas i nawołuje do popełnienia w stosunku do nas przestępstwa, to nie musi być słowo. Czasem wystarczy gest. Czasem wystarczy przyśpiewka, ale musi być konkretnie skierowana do nas. No i oczywiście musimy mieć na to niezbite dowody. To, to wtedy, to wtedy jak najbardziej tak. Ale w wielu sytuacjach politycy, osoby ze skrajnej prawicy nauczyli się już, jak się wypowiadać i jak nas obrażać tak, żeby nie łamać prawa. To jest, to jest przerażające. Jak stosować mowę nienawiści, żeby to nie była mowa nienawiści w rozumieniu kodeksu karnego. I, i niestety mm, też mm, polska prokuratura mm, bardzo często nie ułatwia nam e, życia, nam jako prawnikom, bo umarza postępowanie z uwagi na brak znamion przestępstwa w wielu przypadkach, które także wydają się być oczywiste. I to niestety nie jest od teraz. To od wielu, wielu lat tak było. I, i to powoduje, że później, jeżeli mamy taką linię orzeczniczą prokuratorską, tak to nazwijmy, to później to przechodzi także do doktryny, do orzecznictwa sądowego. Zmiana myślenia byłaby potrzebna, ale na pewno w pierwszej kolejności zmiana, zmiana.